Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden,
Jeden,
dwa,
Dwa,
trzy,
trzy,
cztery.
Cztery!
Teletubbies. Pora na teletubisie.
Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La, Po,
Po, Teletubbies, Teletubbies,
mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
O, o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Pewnego dnia w krainie teletubisiów nadszedł czas na tubisiowy krem.
O, tubisiowy krem!
Tubisiowy krem!
Tubisiowy krem! Tubisiowy krem! Tubisiowy krem!
Ale najpierw musiała go zrobić maszyna.
O, zrobi tubisiowy krem!
Maszyna
Maszyna już miała zacząć go robić. Teletubisie gotowe?
Gotowe! Ruszamy!
Ruszamy, tubisiowy krem!
Wtedy zgasło światło. Potem zapaliło się. Przejażdżka się zakończyła. Maszyna zrobiła bardzo dużo tubisiowego kremu.
Tubisiowy krem, tubisiowy krem, tubisiowy krem!
O, o!
O!
O, Tinky Winky!
Dipsy!
Lala! Po!
O!
O! O!
Hejo!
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 Mam malutką siostrzyczkę. Ma na imię Florcia. Kocham ją i uwielbiam rozśmieszać. A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku! A kuku!
Didi, Didi, Baba, Didi, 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 Didi.
O nie, czkawka! Kocham cię, Florciu. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
O!
Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, jeszcze! Jeszcze!
Jeszcze!
Hejo!
Hejo!
Mam malutką siostrzyczkę. Kocham ją i uwielbiam rozśmieszać. A kuku! A kuku! Kocham cię, Florciu. Pa, pa!
Hejo!
Hejo!
O!
Czas na teledzidziusie! Czas na zabawę z teledzidziusiami!
Teledzidziusie! Teledzidziusie!
Teledzidziusie, teledzidziusie.
Teledzidziusie! Teledzidziusie! Teledzidziusie!
Teledzidziusie wyszły się pobawić. To Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping.
Teledzidziusie!
Teledzidziusie!
Tinky Winky!
O!
O!
Po!
O, lala! Lala!
O, Dipsy!
O, Dipsy! O!
Dzisiaj Po miała pobawić się z teledzidziusiami.
Ula! Po pobawi się z teledzidziusiami.
O! Pa, pa, po!
Pa, pa!
Pa, pa! O!
Hejo, teledzidziusie!
Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping chciały się pobawić z Po.
O! Hejo!
Po położyła ręce na głowie.
Po położy ręce na głowie.
O! Położę ręce na głowie!
A? O? O! O! Teledzidziusie położą ręce na głowie.
O! A.
Ręce na głowie.
Po bardzo rozśmieszyła teledzidziusie.
Po bardzo szczęśliwa.
Po kocha teledzidziusie.
Bo kocha teledzidziusie.
Ale czas już iść.
O, o, czas już iść.
O!
Dada, Ambi Pambi, Ba i Ping. Papa, teledzidziusie.
Pa.
Wkrótce znów się pobawimy.
Wkrótce znów się pobawimy.
Wkrótce znów się pobawimy.
Teletubisie kochają teledzidziusie.
O, teletubisie kochają teledzidziusie.
O, teletubisie kochają teledzidziusie.
Teletubisie też bardzo się kochają.
O, tulimy?
Tulimy, tulimy, tulimy.
Tulimy. Tulimy.
O, o.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie, nie.
Nie.
Papa, Tinky Winky.
Pa, pa.
Papa, Dipsy.
O, pa, pa!
Papa, Lala.
Pa, pa.
Papa, Po.
Pa, pa.
A kuku.
A kuku.
Nie.
Nie.
Papa, Teletubisie.
Pa, pa.
Pa, pa.
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Pa, pa. O!
Pa, pa. Pa, pa.
Pa, pa!